Powiedz, a jak ci się podoba nasza strefa?
No, powiem, że jest bardzo urozmaicona. No, y, stoisko, gdzie mrozili ciekłym azotem wszystko, albo y, ta figura lodowa, gdzie wszyscy czekają, co się pierwsze rozmrozi. No, pomysły są rewelacyjne.
Cześć, kim jesteś?
Jestem Ari, postać z Lola Lisica o dziewięciu ogonach.
Okej, zrobisz atak?
E, oczywiście.
Mi szczególną uwagę zwróciły słuchawki, bardzo fajne. Bardzo fajna myszka biała. Ekran i klawiatura.